Witam serdecznie, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions, czwarty odcinek draftu granego Cyrylem. A, o, rozdanko, drugi gracz, no w sumie nie jest najgorsze, więc można to sobie przygarnąć. Gramy na Aliję. Hmm. Nie wiem, czy ja chcę grać coś z tego kryształu, czy nie. Jakbym dostał dwójkę w następnej turze, to bym się nie obraził. Nie wiem, czy grać tego sukuba z kryształu, czy nie. W sumie tak, można go zagrać, pójść w piąchę. Dobra, to jest niezła opcja. Przecież piącha, takie coś i heja. W następnej turze walniemy sobie dręczyciela. Hmm. Czy ja chcę grać tego dręczy tego dręczyciela, czy nie? W sumie trzy surowce w następnej, nie mam żadnej trójki. Ekstra. Dobra, chyba tak zrobię. Heja. A teraz trójka by się przydała, ewentualnie dwójka. Albo jakieś zaklęcie może. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co on za trzy zagra? Kapitana. To ekstra. Okej, jest trójeczka. Tylko potrzebuję przeznaczenia. To spoko loko. Dobra, coś takiego. Tylko gdzie zagrać tego koleżkę? W sumie chyba tutaj. Obok tego, tak żeby stargetować tego kapitana. Zaatakuje, dostanie dwa z odwetu. Dobra. Niech będzie tak. Ta broń wymaga dwóch. Dobra, to w razie W się zagra tą broń. Let's go. Jeśli zaatakuje, dostanie dwa z odwetu. Zostaną mu trzy punkty życia, a w następnej mogę zagrać płonącą broń na tym koleżku, na tym ziomeczku i po prostu porobić mu tego kapitana Gryfa. Tylko że ma niepowstrzymany odwet, eee, to trochę słabo. Tu stracę dwie karty, żeby zabić jedną, to trochę słabo. Co on zrobi? Błogosławiący Inkwizytor. Mm, no ciekawych koksów tu pozagrywał, szczerze mówiąc. Nie ma niczego magii światła jeszcze, ale kto wie, czy nie będzie miał.
Hmm, za cztery. Albo świniaczka teraz. Albo tego ziomka. Czy to jest... Zaraz. To jest strzelec wojownik. E, trochę słabo. trzy, trzy, dwa, tu come on, serio. Dobra, to tak, tego ziomka przerzucimy tu chyba. Czwarta piącha i zagramy sobie świniaczka tutaj. Coś takiego. A tym kolesiem chyba nie będę atakował, bo to nie ma sensu. On ma i tak niepowstrzymany odwet. Więc nie wiem, czy to ma sens w ogóle. Jest sens w ogóle atakować tego kapitana. <clears throat> Let's go. Jest Hikiem na ręce. No może być zabawnie z tym Hikiem, ale nie powiem. Trzecia butla. No, co to będzie? Jakieś oślepiające światło? Okej, większy odwet. Co mu to daje? Może to jest jakaś talia na odwecie, no ale nie wiem. Trochę trudno złożyć talię na odwecie w drafcie, coś mi się tak wydaje. No chyba trzeba mieć sporo szczęścia podczas dobierania kart. Eee, a ten ziomek, co ty chcesz z nim zrobić? Tutaj go przerzucisz. Wow, ekstra. Masowy szał, what the fuck, co to jest? Jezus, kto by się spodziewał masowego szału? Okej. Super naprawdę partia. Za pięć. Zagramy sobie, Boże, masowy szał, no bez jaj. Coś takiego tutaj. Może być piącha. To lecimy, no. Proszę cię bardzo. Chcesz masowy szał. No teraz zgranie Hikiuma to jest trochę ryzyko, szczerze mówiąc, bo tutaj będzie się po prostu totalny rozpierdol dział z tym masowym szałem i, i z tymi miejscowymi wybuchami. Czy też obszarowymi w sumie wybuchami. Zobaczymy, co on zagra. No, masowego szału to tak trochę średnio się spodziewałem. Eee, no, można powiedzieć, że w ogóle się nie spodziewałem masowego szału w drafcie, więc nie mam tutaj raczej żadnego dispela. Więc trochę może być problem, co z tym zrobić. No, okej, gościu wyłapał tonę damage'u na facjatę i tyle w temacie. Eee, za szóstkę.
Te dopałki średnio mi się przydają. Musiałbym iść w magię teraz. Hikiuma grać? On ma dwa. Co tu zagrać? Bulewkę? W sumie bulwę można by zagrać. Trzymaj bulwę, trzymaj tego ziomka. A ja. Nie wiem, po co tu masowy szał grać w takiej talii, nie ogarniam. Przecież to jest w ogóle jakaś kurna komedia. <laughs> Ten poprzednia tura to był zupełny bezsens z jego strony, nie wiem, tonę damage'u wyłapał. Chyba że ma talię składającą się, nie wiem, z samych zaklęć i on tu chciał jakiś staldek zmontować, nie wiem. Jakąś talię na masowym szale w drafcie, no przecież to jest samobójstwo moim <laughs> zdaniem, come on. Ja bym pewno takiej talii nie chciał składać. No to co, G G? <laughs> O Boże. <laughs> Niezły pojedynek. Okej, piącha jest, spoko loko. Koleś odżył. A, coś takiego, no, świetnie. A za pięć? Czy to jest już G G? Pretorianin. No, no Pretorianin trochę mu zrobił tą grę, nie powiem. A teraz co ja mogę zrobić? Tak, ten nie zaatakował, to jest w sumie nawet, no w sumie dobrze i niedobrze. Mógłbym zagrać ten ognisty deszcz i mu to zabić. Za cztery i za trzy co ja mogę zagrać? Sługusa? Nie, może umiejkę odpalić? To jest siedem, dobra. Nie wiem, czy grać tego Hikiuma? W sumie to będzie rzeźnia totalna z Hikiumem. Tak naprawdę. Powiedzmy, że coś takiego. Ten sobie teraz przeatakuje. No i heja, żegnam. <clears throat> A, w sumie Hikium wyszedł. Wyszedł spoko, spoko opcja z nim wyszło nawet. No jeden H P, zobaczymy co on zrobi za osiem. Musi wszystkie, wszystkie cztery linie zablokować.
Może jakieś A O E? No nie, raczej nie. Za siedem? No nie wiem, musi mieć jakieś słabe stwory tanie. Żeby się zablokować, jak nie, to raczej ginie. No to chyba ginie. O, gruby, gruby pojedynek, nie powiem, naprawdę, ta talia kosmiczna. Kto by, kto by przypuszczał, że ktoś złoży talię na masowym szale yy, w drafcie, to po prostu kosmos. No i <laughs> tym sposobem pięć wygranych tą talią. No nie jest najgorsza ta talia, szczerze mówiąc. To pierwszy pojedynek trochę mnie zniechęcił. Ale te kolejne są całkiem fajne. Dobra, lecimy następny pojedyneczek, widzimy się za moment, bo tutaj naprawdę czasami dość długo się czeka na przeciwnika. Okej, rozpoczyna się kolejny pojedynek, tym razem Nergal. Dobra, rozdanie. O, to jest już rozdanie na bogato. <laughs> Dobra, wymieniam to. No, kolejne fantastyczne rozdanie. Praktycznie tak samo dobre jak to, które miałem w poprzednim pojedynku, chociaż nie jest źle. Można dodać piąchę, skryształować sobie sukuba. Powiedzmy tutaj. To nie ma liczników trucizny, więc troszkę mu zagrozimy. Ma tylko dwa H P. Dobra. Coś takiego powiadasz. Hmm? To za te dwa many można by pyknąć sumiejki. A, a może zagramy sobie piekielnego? Tutaj. O, i bingo. Będę miał swobodny atak szybki na polu bitwy. Coś będzie można skontrować tym. Troszkę mnie to nie bawi, szczerze mówiąc. Co tu zrobić z tym typem? Trzeba tak zrobić. Dobra. Tutaj. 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 A może być magia tym razem. O, jest siewca. Kurczę, blady zagłady. Ekstra karta. A, naprawdę? Gdzie najemników? No, nawet dobry Nergal się trafił, szczerze mówiąc. Ej, może za, zapłonik, to by było dobre. Za dwa zapłon. Niech się koleś tam bawi. To jest mega upierdliwe, szczerze mówiąc. A, i co tu zrobić? Tego typka strzelić, czy może to? To zginie w następnej turze. Zapłon sobie przeskoczy. A, no dobra, spróbujemy tak. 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 Hmm, nie wiem, czy grać bulwę. Może tutaj bulwę? O, tutaj bulwę zagram. A, coś takiego. Piącha, next tura.
Okej. On się pozbędzie zapłonu. No i zostało mu pięć, znaczy w sumie dalej ma pięć surowców, zobaczymy, co to zagra. No trochę nie, chyba niepotrzebnie grałem tą bulwę. Mogłem zostawić mu ten zapłon. No to mnie męczy strasznie, nie wiem, jak tego zabić specjalnie. Licznik super partia trucizny. Mam tak, płonącą broń. Co tu zrobić z tą płonącą bronią? Zagrać na tym kurczę Cerberze? Coś czuję, że ten siewca zagłady może mi się przydać w tej, w tej gierce, tylko jak go, jak go zagrać, to jest pytanie. To jest w ogóle, co ja mogę zagrać w tej turze? Tylko heretyckiego tak naprawdę. Dobra, coś takiego. Ekstra, coś takiego. I to tyle w temacie. Dobra, let's go. On przestawi tego koleżkę pewnie tu. Coś czuję. Albo jakiś licznik trucizny? Nie. Ale to będzie trudny pojedynek, szczerze mówiąc. Koleś ma dobrą talię. <clears throat> No, tu raczej jestem chyba porobiony w tej grze, coś mi się tak wydaje. Mogę to odpalić, ale co mi to daje? Płonąca broń, on ma cztery pięć ataku będzie miał. Ten ma drenaż trzy, o mój Boże, serio. Dobra, zróbmy tak. Przecież to nie jest najlepsza opcja. Wszystkie stworzenia zyskują jeden jeden, to ci będą mieli... To jest pięć, no to jest G G, on mnie zabije w następnej turze ekstra. Chyba że teraz. Robimy tak. O Boże, to ma dwa liczniki, no to słabo. Dobra, tak. Tu mam cztery na facjatę. Zajebiście. Tego gościa muszę zagrać tutaj. cztery z odwetu. Nie, no to grubo. Po grze raczej. Drenaż, kurczę, trzy. Wow, zajebioza, drenaż. No nic, to tyle, ale to jest raczej po grze.
Ja mogę zagrać tego, siewcę, ale co z tego, jak nie jestem w stanie go niczym zabić. Kolejny licznik. Jakiś cholerny minotaur, a i to tyle w temacie. No to jest G G. Nic tu nie zrobię. Czarci Lord. Czy może siewcę? Dobra, no odpalę umiejętność. Za cztery mogę zagrać tego typa i za to, za dwa mogę, to to jest sześć ekstra. Proszę bardzo. No niewiele to zmienia. Boże, to ma jeszcze niewrażliwość na odwet. Ekstra. To tyle w temacie. Jep. <coughs> Druga porażka, niestety. <coughs> No okej, no tak jak myślałem, no kurczę, wątpię, żebym tutaj wykręcił więcej niż powiedzmy jeszcze to jedną może wygraną. Eee, no ale zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, to widzimy się w takim razie w następnym odcineczku. Na razie, cześć.